Marcin Bąk, witam Państwa w programie Republika po południu i witam pierwszego z naszych gości. Jest nim pan Piotr Naimski, pełnomocnik rządu do spraw strategicznej infrastruktury energetycznej. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Z panem ministrem rozmawiamy na ogół o takich kwestiach jak polska elektrownia jądrowa, mikroreaktory, kwestia dostaw gazu, kierunków, skąd ten gaz do Polski może być dostarczany. Ale ostatnia taka rozmowa, którą miałem przyjemność z panem ministrem prowadzić, była jeszcze przed inwazją Rosji na Ukrainę. Ostatnie 4 tygodnie zmieniły bardzo dużo i w polityce światowej, globalnej, i w finansach, w biznesie, i w kwestiach energetycznych. Na pewno pan minister bardzo uważnie śledzi wszystkie te obszary. Co z naszych rozmów, z naszych ocen dotyczących energetyki światowej, bezpieczeństwa światowego zostało zweryfikowane lub sfalsyfikowane przez te ostatnie 4 tygodnie?
Ja muszę powiedzieć, że z naszego polskiego punktu widzenia oczywiście to, co się dzieje od równo miesiąca, wojna na Ukrainie, inwazja rosyjska, to jest bardzo ważne, to bardzo wiele zmienia, ale jeżeli chodzi o nasze widzenie bezpieczeństwa energetycznego Polski, to mogę powiedzieć, że tak jak to opisaliśmy 7 lat temu i realizujemy różnego rodzaju zadania, które mają to bezpieczeństwo poprawić, to mogę tylko powiedzieć, że 7 lat temu mieliśmy rację i udało nam się doprowadzić do końca w tym roku zamierzenia, które wtedy zostały zdecydowane, które pozwalają nam ten kryzys wojenny, ale nie tylko, także szerzej polityczny kryzys przejść dużo lepiej niż wiele innych krajów europejskich. To jest taka sytuacja, kiedy różni politycy, ale także i szefowie firm w Europie, w szczególności w zachodniej Europie, patrzą na Polskę z zazdrością. Dlatego, że my mamy możliwość zastąpienia rosyjskich surowców w zasadzie z dnia na dzień. Oczywiście to będzie kosztowało, ale jesteśmy technicznie i fizycznie do tego gotowi, podczas gdy wiele innych krajów nie jest, na przykład Niemcy. I są uzależnieni do tego stopnia od dostaw rosyjskiego gazu, że sobie w tej chwili politycy niemieccy nie wyobrażają, że mogłoby do tego odcięcia dojść. A my, nasz rząd w Warszawie, w Polsce, postuluje nałożenie sankcji na dostawy zarówno ropy naftowej, jak gazu i węgla rosyjskiego. Jesteśmy w stanie bez dostaw ze wschodu gazu no, przetrwać to. Oczywiście w pewnym sensie kryzysowo, no ale koszty tych sankcji, one muszą być porównywane czy przystawiane, może lepiej nie porównywane, do tego, co się dzieje podczas wojny na Ukrainie, tych ofiar, które tam są. My mamy możliwość takiego, można powiedzieć, nie spowodowanego bezpośrednio wojną i sankcjami, odejścia od rosyjskich dostaw gazu w tym roku, z końcem bieżącego 22 roku. Kontrakt długoterminowy z Gazpromem wygasa po prostu w grudniu, a my z kolei będziemy mieli możliwość jesienią zastąpienia tych dostaw dostawami z Morza Północnego, gazociągiem Baltic Pipe z Norwegii przez Danię pod Bałtykiem do Polski, przez rozbudowany terminal w Świnoujściu, a także, jeżeli będzie taka potrzeba, przez terminal w Kłajpedzie, dlatego że połączenie gazowe Polski z Litwą też w tym roku oddawane jest do użytku. Ta nasza strategia dywersyfikacji kierunków, źródeł dostaw gazu, dostawców tego surowca, ona się sprawdziła. I mogę powiedzieć, że no, wracając do pytania pana redaktora, to, co się dzieje na wschodzie, to, co się dzieje na Ukrainie, to jest trzęsienie ziemi dla tych w Europie, w Berlinie, w Paryżu, w Holandii, w Austrii, którzy liczyli na to, że te surowce energetyczne z Rosji to jest coś, co będzie zawsze w sposób nieskrępowany. Nie wierzyli w to, że te dostawy są bronią, której Rosjanie będą używali do wywierania nacisków, czy do wywierania, czy do prowadzenia swojej polityki zagranicznej, polityki ekspansji. I teraz się obudzili. Teraz się obudzili, teraz gwałtownie nawołują do tego, żeby dywersyfikować źródła gazu dla Europy całej, żeby wykorzystywać magazyny gazu, które przecież w Niemczech zostały częściowo sprzedane rosyjskim firmom, a teraz stoją puste, więc żeby tę politykę magazynową także na poziomie europejskim regulować. I ci, którzy to postulują, zapominają, że ciągle jest tak w Europie, że za bezpieczeństwo energetyczne krajów europejskich odpowiadają rządy. Za polskie bezpieczeństwo odpowiada nasz rząd, polski rząd w Warszawie. I my ten obowiązek spełniamy.
My, czując ten obowiązek, podjęliśmy te wielomiliardowe inwestycje, trzeba powiedzieć, wielomiliardowe inwestycje w infrastrukturę przesyłową, w gazociągi, zarówno na terenie Polski, jak i ten podmorski, w sieci elektroenergetyczne, które są rozbudowywane. To jest nasze, tego rządu Zjednoczonej Prawicy, Prawa i Sprawiedliwości osiągnięcie ostatnich 7 lat. I to zostanie. To daje Polsce perspektywę bezpiecznych dostaw tych surowców na następne 20-30 lat.
Mówił pan minister o tym, że to jest duży wstrząs, trzęsienie ziemi wręcz dla państw Unii Europejskiej, głównie Niemiec, ale nie tylko. Jest to także potężny wstrząs, może kubeł zimnej wody dla dużej części polskich polityków, liderów opinii, przede wszystkim związanych z obecną opozycją, którzy przez długie lata wyszydzali wręcz wszelkie zdanie odnoszące się z obawą, z rezerwą do Rosji, do surowców energetycznych płynących z Rosji. No i teraz przyszła pora na takie trochę gorzkie, a nie mówiliśmy. Jak pan ocenia zdolność naszej klasy politycznej, tej części opozycyjnej w obecnym stanie, do głębokiej refleksji, do głębokiego namysłu i przewartościowania całej swojej narracji, którą prowadzili przez ostatnie kilkanaście lat, jeśli nie więcej?
Wojna na Ukrainie, ona zmusza do przewartościowania wielu opinii dotyczących tego, czym jest Rosja i jakie mogą być relacje polsko-rosyjskie. I tutaj rzeczywiście wymaga to zmiany diametralnej zmiany, głębokiej zmiany. Pamiętamy Donalda Tuska, który mówił publicznie do mediów, że relacje z Rosją, każdą Rosją są przecież ważne i chcemy, my Polska, mówił Tusk, on nie był wtedy Polską, tłumaczyć. Otóż tak nie jest. Tutaj to przewartościowanie widać, to jest dobrze. Jeżeli chodzi o stosunek opozycji do bezpośrednio projektów energetycznych w ciągu ostatnich lat, to muszę powiedzieć, że większość ważnych na przykład ustaw w Sejmie, które dotyczyły polityki energetycznej, które były inicjowane przez Prawo i Sprawiedliwość, spotykała się z milczącym poparciem posłów opozycyjnych. To daje pewną nadzieję, że ta strategia samodzielności energetycznej Polski, ona będzie trwała. Ona musi być trwała, dlatego że decyzje w sprawie energetyki, w sprawie inwestycji energetycznych, one są podejmowane przez kolejne rządy, ale ich skutki, kontynuacja muszą trwać przez kolejne kadencje sejmowe, kolejne rządy. My dzisiaj podejmujemy decyzje takie, które będą skutkowały w okresie następnych 20-30 lat. I to trzeba brać pod uwagę i taki konsensus w sprawach strategii bezpieczeństwa energetycznego, dostaw energii dla Polski, dla Polaków jest oczywiście konieczny. Trzeba zdawać sobie sprawę, że inwestycje w energetyce, te decyzje podejmowane w określonym czasie, one faktycznie rzecz biorąc są ważne dla następnego pokolenia. Dzisiaj nie mielibyśmy w Polsce prądu elektrycznego, gdyby 30-40 lat temu, to był ciągle jeszcze przecież 40 lat temu PRL czy 50 lat temu. No ale one były podejmowane i my dzisiaj z tego korzystamy. Podobnie z tych decyzji dzisiaj podejmowanych będą korzystały nasze dzieci czy nawet wnukowie. I to jest pewna nadzieja. Mamy program budowy elektrowni jądrowych, elektrowni atomowych w Polsce, przyjęty przez rząd. Ten program to jest 20 lat ciężkiej pracy. Ciężkiej pracy, która będzie skutkowała na początku 40. lat, w połowie 40. lat tym, że będziemy mieli mniej więcej 1/4 energii potrzebnej w Polsce produkowanej z tych właśnie elektrowni, które są czyste, które są bezpieczne, które są nieemisyjne, czyli sprzyjają tym zmianom klimatycznym, o które w Europie chodzi. Jednym słowem są pożądane, ale to jest 20 lat ciężkiej pracy. W ciągu 20 lat będą różne sejmy, różne rządy, a co więcej, przecież zmienią się w większości osoby, które to inicjują. I to trzeba mieć na uwadze, trzeba o tym pamiętać.
Energetyka jądrowa jeszcze do niedawna była bardzo silnie hamowana, no właściwie do momentu wybuchu wojny przez Niemcy i to nie tylko u siebie. Niemcy chcieli skasować całkowicie energetykę jądrową, ale także wszędzie w Europie. Przecież mieliśmy sygnały bardzo wyraźne, że będą robić wszystko, żeby zatrzymać energetykę jądrową w Polsce. Czy ten kubeł zimnej wody wylany przez Rosję na Europę, na cały świat właściwie, paradoksalnie ten hamulec mocno zwolnił i pozwoli Polsce przyspieszyć pracę nad własną energetyką jądrową.
Ta niechęć czy chęć wyrugowania energetyki jądrowej z Europy, ona jest oparta na ideologicznym zacietrzewieniu. To jest ideologiczne zacietrzewienie, które sprowadza się do tego, że dopuszczalne mają być tylko wiatraki i panele fotowoltaiczne, ewentualnie jakieś inne tak zwane odnawialne źródła energii. Impulsem dla tej strategii energetycznej, politycznej faktycznie rzecz biorąc, są plany niemieckie, czy były plany niemieckie. I Niemcy, bo to w Niemczech się właśnie w tej chwili dzieje na naszych oczach. Niemcy postanowili, że zrezygnują, że zamkną swoje elektrownie atomowe, które mają, które mieli, które ciągle jeszcze mają, i że będą postulowali, by w całej Europie tak się działo. I ten plan się wywrócił. To znaczy Niemcy już w tej chwili widzą, że ten plan odstawienia, zamknięcia istniejących jeszcze elektrowni atomowych w Niemczech musi być powstrzymany i on najprawdopodobniej będzie powstrzymany. A równocześnie jest tak, że w wielu krajach europejskich buduje się nowe elektrownie. Buduje się w Wielkiej Brytanii, będzie się budowało w Czechach, będzie się budowało w Rumunii czy w Bułgarii, będzie się prawdopodobnie budowało w Holandii, Holendrzy rozważają budowę, będzie się budowało na pewno we Francji, będzie się także budowało w Polsce. Dlaczego? Dlatego, że z różnych powodów, a jak to się mówi, każdy jest wystarczający, to źródło energii jest dobrym źródłem. Jest w długim czasie tych kilkudziesięciu lat, 50, 60 lat funkcjonowania elektrowni, jest źródłem energii, które jest tanim źródłem energii. Oczywiście na początku to wymaga dużego zaangażowania i kapitału, ale później ta energia jest tania, jest konkurencyjna. Poza tym, jeżeli ktoś rzeczywiście jest przywiązany do tego, by elektrownie nie emitowały dwutlenku węgla, by te źródła produkcji prądu elektrycznego były nieemisyjne, to elektrownia atomowa jest konieczna, dlatego że jest uzupełnieniem tych źródeł, które zależą od wiatru, zależą od pogody, zależą od pory dnia, czyli i w momencie, kiedy jest noc i nie wieje wiatr, także potrzebna jest energia. I to jest ta energia, która będzie z stabilnie pracujących elektrowni jądrowych. To już większość rozumie. To dlatego po długich dyskusjach, to prawda, ale jednak na szczęście do taksonomii unijnej, europejskiej ta technologia nuklearna została dopisana i ona pozostanie. I te elektrownie będą budowane. W Polsce oczywiście też.
I te protesty różnych środowisk, polityków, organizacji czasem pozarządowych przeciwko energetyce nuklearnej, one będą wygasały, dlatego że to są środowiska, które będą musiały zaakceptować, że starając się wspierać odnawialne źródła energii, muszą zaakceptować istnienie i rozwój tych technologii atomowych. To zrozumiał oczywiście rząd amerykański. Rząd amerykański, który obecna administracja amerykańska, która jest bardzo nastawiona pozytywnie dla zielonej transformacji w energetyce, ale równocześnie popiera tę budowę czy rozbudowę przemysłu cywilnego, nuklearnego, energetycznego w Ameryce i poza Ameryką. To dlatego te rozmowy, które prowadzimy i działania, które prowadzimy ze Stanami Zjednoczonymi, które zmierzają do uruchomienia programu polskiego w polskiej energetyki jądrowej, dlatego one mają szansę powodzenia, bo jest zrozumienie, że to jest konieczne.
Panie ministrze, bardzo dziękuję za tą obszerną wypowiedź dla naszej telewizji. Piotr Naimski był moim i Państwa gościem. Kłaniam się nisko.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu, dziękuję Panu.
A my wracamy do kolejnych komentarzy, rozmów, informacji za chwilę po krótkiej przerwie.